Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy dla wagi na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co dla Was w tym miesiącu? Przypominam, że jest to czytanie ogólne, więc na pewno nie odpowie na Wasze wszystkie pytania. Jeżeli ktoś natomiast chciałby czytanie prywatne, indywidualne, odpowiedzi na swoje pytania, rozkład partnerski czy roczny, to zachęcam do kontaktu. Telefon, WhatsApp i mail znajdują się w opisie filmu. Przypominam również, że można już zamawiać czytania roczne. Co dla wagi sprawdzamy. Wy w tym miesiącu. Świat. Bardzo piękna karta, karta, która mówi, że wszystko się udaje, ale też mówi o końcu jakiegoś cyklu. W Waszym przypadku to jest koniec kolejnego roku Waszego życia i początek nowego, dlatego że karta świata mówi o końcu i początku. O tym, że dostajemy wiatru w żagle, że możemy gdzieś wyruszyć w podróż, że coś nowego się u nas zaczyna, ale po tym, jak coś się kończy. Miałam na myśli oczywiście kolejny rok po Waszych urodzinach, czy przed Waszymi urodzinami, tak? Wasze wyzwania, dziesiątka monet. To jest karta domu, rodziny, karta fundamentów, które dają nam poczucie bezpieczeństwa, więc w tych dziedzinach będziecie mieli wyzwania na ten miesiąc. Co było w przeszłości? Dokładnie tak. To dotyczą, to są sprawy dotyczące domu i rodziny, więc to będzie u Was w tym miesiącu na pierwszym miejscu. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Królowa Buław. Królowa Buław jest silną kobietą, pewną siebie. Nie wszyscy ją lubią, ale wiecie dlaczego? Bo jej zazdroszczą. Bo jej zazdroszczą tego, że ona jest zdecydowana, że wie, czego chce, że robi tak, jak uważa, że na nikogo się nie ogląda, że nie liczy się z niczyim zdaniem, tylko po prostu idzie za swoją, yy, po prostu za swoją myślą, za swoim yy, przewodnictwem. O czym myślicie? Czwórka mieczy jest kartą uleczenia, także leczenia ciała fizycznego czy psychicznego, natomiast mówimy tak ogólnie, bardziej metaforycznie o uleczaniu, nie wiem, naszego życia, jakiejś sytuacji, o łapaniu dystansu także, żeby się tak nie zagłębiać w jakieś sprawy za mocno, żeby się nie, nie torturować myśleniem na jakiś temat. Co w najbliższym czasie? Jakaś komunikacja, może listy, wymiana maili, telefonów, es em esów i tak dalej, różnych komunikatorów. Jakieś wiadomości szybkie mogą do Was przyjść, może coś Was zaskoczyć.
Coś, co się szybko dzieje. To jest generalnie karta internetu. No dzisiaj myślę, że u każdego, jeżeli by wyszła karta internetu, to nie byłabym zdziwiona, ponieważ de facto wszyscy z tego internetu korzystamy, oby mądrze. Wasze nastawienie, trójka monet, karta dużych przedsięwzięć, planów biznesowych, układów, umów, kontraktów. Bardzo możliwe, że chcecie się z kimś porozumieć, dogadać, osiągnąć jakiś konsensus. Wasze otoczenie, a otoczenie może Wam dawać dużo możliwości różnych. Natomiast w siódemce kielichów trzeba uważać na ten nadmiar, od razu podkreślę słowo nadmiar możliwości, bo można dostać zawrotu głowy, bo to się może wszystko wydawać takie piękne, takie cudowne, takie fantastyczne, a tak naprawdę może to być kolos na glinianych nogach. Więc tutaj z, tą, z tymi propozycjami, które w Waszą stronę będą skierowane, warto uważać. Czego się nie spodziewacie? A z buław mówi o początku jakiegoś działania, o rozpoczęciu jakiejś aktywności. To jest także karta seksualności. Tu macie y, dwie karty buław, trzy, przepraszam, cztery, nawet cztery. Więc trochę tego ognia jest w Waszym czytaniu. Jak Wy się z tym czujecie, no to już wasza, y, waszym zadaniem jest odpowiedzieć sobie na to. Natomiast ogień i powietrze mają się dobrze razem, bo powietrze dostarcza tego tlenu dla ognia i, i można tutaj razem zadziałać, tak? I rezultat bądź rada, kapłan. Sprawy dotyczące hierarchii, czy to zawodowej, czy rodzinnej. Yy, może na uroczystość jakąś dostaniecie zaproszenie typu, yy, nie wiem, chrzest, ślub yy, i tak dalej. Może jakieś sprawy rodzinne, wielopokoleniowe, tak dotyczące zarówno naszych rodziców, dziadków, yy, wujostwa, jak i naszych dzieci będą tutaj miały znaczenie. To jest także karta byka i tutaj mamy kartę osób spod znaku ognia, baran, lew, strzelec. Dobrze, dopytajmy o parę rzeczy. Co tutaj oznacza karta świat? W tym wypadku może oznaczać koniec jakiejś relacji, odejście od czegoś, odejście z pracy, zakończenie jakiegoś związku albo relacji koleżeńskiej, koniec jakiegoś etapu, zdecydowanie pójście w inną swoją drogę. Przeprowadzka. Przeprowadzka u Was może być. No najbardziej tutaj się przeprowadzka pokazuje. Wyprowadzka, przeprowadzka, przeniesienie się. Czegoś możecie mieć dość. Może coś Was za bardzo obciążać i dlatego będziecie chcieli z czymś, z czymś skończyć, z czymś zerwać. Zdystansować się dosłownie, zdystans- o tak, od rodziny być może, od y, współpracowników, od partnera, od y, mm, przyjaciół w cudzysłowie, tak powiem. A co to za wiadomości mogą do Was przyjść, nadejść, dotyczące Waszych dzieci, dotyczące młodych ludzi, od młodych ludzi, od dzieci. Mm, mogą dojść do Was dotrzeć wiadomości, które Was zachęcają do zrobienia czegoś i to się tutaj już wcześniej pokazało, tak? Że jest szansa na to, żeby coś zrobić, coś zadziałać, może jakiś, w jakiejś sytuacji biznesowej, może w jakiejś sytuacji, e, która dotyczy jakiegoś porozumienia, jakiegoś kontraktu. Zaraz zobaczymy. Tak, coś będziecie rozkręcać zdecydowanie, tylko tak jak powiedziałam, uważajcie na te propozycje, bo te propozycje to mogą być yy, no niezbyt uczciwe, już tak najbardziej wprost powiem. Po prostu wy nie macie się zniechęcać, tylko macie być uważni, czy ktoś za waszymi plecami czegoś nie knuje, bo to tak wygląda. Okej. Okay. Kobieta, ważna kobieta w waszym życiu tu się pokazuje. Matka, żona, szefowa. Taka osoba mi się tutaj pokazuje. Z jej strony jakieś tutaj działania. No i tak jak powiedziałam wcześniej, tu jakaś hierarchia, czyli te domowe sprawy rodzinne, sprawy z waszego, z waszej przeszłości tutaj się pokazują, sprawy sięgające nawet dzieciństwa. Czyli tak jak powiedziałam, mogą, może dotyczyć to właśnie spadków, darowizn, podziału majątku, jakichś ustaleń rodzinnych. Takie tutaj mi się kwestie pokazują najbardziej, ale, naj, ale tak na pierwszy plan wysuwają mi się przeprowadzki, zakończenia czegoś, jakby ktoś się wyprowadzał od rodziny, jakby ktoś y, może tworzył nową rodzinę. Co, takie tutaj mi się rzeczy pokazują. Bardzo rodzinne, rodzinne to jest czytanie. Chyba że dla niektórych może dotyczyć spraw zawodowych, czyli odchodzę od pracodawcy, idę do kogoś innego, żegnam się z dotychczasowymi współpracownikami. Jaka rada dla Was na ten miesiąc? Zastanów się, poprzyglądaj się tej sytuacji, daj sobie czas, poświęć czas, poświęć czas, tak? Czyli żeby tutaj nie robić czegoś na, na szybko, tak, bez przemyślenia, tylko poprzyglądać się tej sytuacji, jak ona na Was wpływa i jak może, jaki może mieć wpływ na Wasze przyszłe życie. Tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do kontaktu i pozdrawiam.